Dalszy ciąg walki ze ślimakami. Właściwie to pomrowami, tak one się nazywają fachowo. Chociaż już nie mam za bardzo co z nimi walczyć, bo nic więcej nie będę sadził. Cukinie już są posadzone w różnych miejscach. Tak jak tu widać, tu dynia, tam cukinie. Pierwsze już mam. Niestety duża część sadzonek nie przetrwała. Spora przetrwała. Tak wyglądają niektóre. O, tutaj mamy ogryzek. Drugi ogryzek. Tu też, co nie wsadzałem, to się nie przyjęło. Jeden ogryzek został. Że niektóre rejony są spoko, bez ślimaków prawie. Tak jak tutaj. A niektóre są zainfekowane całkowicie. Jeśli chodzi o te pułapki piwne, nie polecam, szkoda pieniędzy, szkoda piwa. Za to jest tańszy patent o wiele i pokażę go teraz, jak się robi. Ok, oto jak przyrządzić taki roztwór tani. Mam tutaj pewne składniki przeterminowane, to jakieś bułeczki słodkie, takie miękkie, jeszcze zdatne do jedzenia, ale one są tak nabite chemią, że się nigdy nie zepsują chyba, chociaż są przeterminowane. Kostka drożdży za złoty pięćdziesiąt, to jakiś przeterminowany suplement dla sportowców, trochę mąki, cukru, jakiś resztka przeterminowanego soku z lodówki pomidorowego. Wszystko, co się nadaje do jedzenia, czyli ma cukier i węglowodany, można dodać. Normalnie gdyby nie to, no to bym, gdybym nie miał tych tutaj resztek, to bym poleciał z tym i te dwa składniki wystarczą, cukier i mąka. Tutaj wiadro deszczówki z dachu. No i co, wystarczy wrzucić wszystko, rozmieszać, starą dechę wziąć do mieszania, kawałek deski czy kijka i czekać, aż się to tam rozmnożą te drożdże, co jakiś czas mieszać, jak się przychodzi, zostawić tam na, na godzinę, niech pracuje, na końcu porozlewać do opakowań i mamy tani roztwór w dużej ilości. E, zamiast kupować piwa, marnować, no to mamy tutaj za prawie darmo, no to jest taniocha naprawdę. To są przeterminowane składniki, co i tak by do śmietnika poszły. Tu mąka za złoty coś, cukier najdroższy z tego, bo sześć złotych i złoty ten pięćdziesiąt, z czego taki worek mąki starszy i cukru na wiele, wiele takich wiader.
Więc no, taniocha generalnie. No i tak to wygląda po wymieszaniu. Jeszcze nie urosło. Jeszcze na koniec, jak to będę rozlewał, to doleję trochę wody, jeszcze żeby było więcej. Myślę, że dotąd gdzieś. A ze znajomą już się umówiłem, że mi da dwie reklamówki z piwnicy przeterminowanych dżemów. Także będę miał na jakiś czas. Na rok mi starczy przeterminowanego jedzenia. Część tego chleba zgarnę tutaj, bo ślimaki się inaczej nie utopią, będą po tym chodzić. I taki roztwór jest bardzo tani. Jedno takie wiadro mnie kosztuje, nie wiem, z trzy złote może. A pozbędę się za pomocą niego ileś tam tysięcy ślimoli się potopi w tym. Zostawiam takie opakowanie na dwa dni, na dwie noce właściwie. W takich lekko zacienionych miejscach, zakrzaczonych, tam gdzie chcę zwabić te ślimole. Nie wiem, z jakiego obszaru zwabia to je ten zapach, ale podejrzewam, że z okolicznych terenów też się schodzą, spełzają do tego e, roztworu, więc zwabiamy przy okazji ślimaki niestety. W każdym razie powiedziałem to, co najważniejsze już. Wiecie, jak je tępić. Trzeba wiele, wiele takich roztworów robić, żeby była widać różnicę w ślimolach, bo jest ich tyle, że głowa mała. Niestety one są zaprogramowane tak, żeby wcinać wszystko, co my lubimy hodować, więc na domiar tych wszystkich innych problemów, co mamy na świecie, jeszcze musi nam dochodzić ten, że nie możemy sobie wyhodować spokojnie jedzenia. Spokojnie uskuteczniać sobie ekologicznych, permakulturowych metod na hodowanie jedzenia. No chyba że mamy kaczki, ale to już wiadomo, z tym przychodzą kolejne problemy, bo trzeba zrobić im budę, je pilnować, dokarmiać i tak dalej. Mieć miejsce na to odpowiednie. Wiadomo, to się wiąże z kolejnymi problemami. Kury też e, powinny wystarczyć, bo kury to wydziobią te małe ślimaki i ich jajeczka tych dużych ślimaków. Więc e, nawet nie muszą wcinać tych dużych ślimaków kury, żeby w ciągu paru lat je wytępić z jakiegoś terenu. A kaczki zjedzą wszystko, i te wielkie, i te małe, i kaczki nie wybrzydzają. Są łatwiejsze w utrzymaniu, z tego co słyszałem. Też jakieś jajka produkują, ponoć niezłe. No i co, kolejny raz, tak jak w każdym innym odcinku, pokazuję, jak można bardzo tanio albo za darmo nawet wyprodukować coś pożytecznego w, w ogrodzie, naturalnie. Także można, można, tylko trzeba działać trochę niekonwencjonalnie. Trzeba korzystać z odpadów, co jak wiadomo nie jest wygodne ze względu na konwenanse społeczne, które operują na całym świecie, których się trzymamy. Innymi słowy, chcemy się dopasować do normy, tak, żeby, bo to jesteśmy takim gatunkiem, że musimy się dopasować do normy, chociaż nie wiem, jakby chora nie była, to i tak trzeba się dopasować do tej normy.
No i z tego względu dużo ludzi nie robi, nie, nie stosuje tych metod. Teraz to ładnie wymieszać, rozlać do takich opakowań gdzieś, o tak ponad połowę, żeby za szybko nie wyschło, i odebrać po dwóch dobach i zlać do jednego wiadra to całe paskudztwo. To jest po zlaniu tych opakowań wszystkich. Tyle tego obrzydlistwa mam. I teraz to wyleję w kompost. Tutaj w ten kopiec wywalam różne takie syfy organiczne. Tutaj odgarnąłem trochę. Tu już dużo wiader poszło tego. Z dziesięć. I teraz tu wleję ten syf. Tak to wygląda mniej więcej po wylaniu. Nie wiem, ile tutaj tego jest. Obrzydlistwa. Teraz to zasypać, trochę ziemi tutaj walnę w to i przykryję. Jeśli chodzi o zbieranie tych opakowań, jak się zapomni któregoś wziąć, to te paskudztwa potrafią wchodzić tam, wypijać to, wypijać to całe i jeszcze zjadać całe, wszystkie swoje te zwłoki do czystego opakowania. Tak było raz, że zapomniałem, na parę dni zostawiłem w jednych, w jednym zakrzaczeniu te potworki i po tygodniu sobie przypomniałem, że tam jest i sobie myślę, ojej, to będzie masakra, jak tam teraz to pudełko, co tam będzie się działo. A tu się okazuje czyściutkie pudełko, wyrzuciły wszystko. Także do tego są zdolne. No i teraz opakowania pod ciśnieniem opłukać oczywiście i będą do kolejnego użytku. Oczywiście należy to opłukać ostrożnie, żeby się nie ochlapać. Rzecz jasna. No, także metoda jest tania, ale jest syfiasta bardzo. No i tak poza tym minusy jakie są, no takie, że część ślimaków się napije, naje i wychodzi z tego. I może połowa się utopi, połowa się naje, więc też nie jest skuteczna do końca, szczerze mówiąc. Nie wiem jaki procent dokładnie. No dużo się można pozbyć ich w krótkim czasie, niskim kosztem. Nie wiem, ile już dziesiątek tysięcy się ich pozbyłem w ten sposób. Ciężko powiedzieć. No z trzynaście wiader, takich jak widzieliście, już poszło przy niewielkim wysiłku. No i tyle.